Dziś, gdy wokół nas niepokój,
Gdzie się człowiek
schronić ma?
Chyba że parę słów to...
Księże biskupie, jak to jest pielgrzymować w roku jubileuszowym 950-lecia diecezji? Szczególna to pielgrzymka.
No to wielka radość, że możemy razem z siostrami i braćmi iść razem do Matki Bożej na Jasną Górę. Dla mnie to pielgrzymowanie z przerwą 40-letnią, bo przez 5 lat chodziłem do 85 roku i teraz znowu na szlaku. Bardzo się cieszę, doświadczenie żywego Kościoła i piszemy dalej dzieje wiary naszej diecezji, także w ten sposób pielgrzymując.
Bardzo dziękuję.
Dzięki.
To ksiądz biskup Szymon Stułkowski, biskup ordynariusz diecezji płockiej, a właśnie na Jasną Górę wchodzi 44. piesza pielgrzymka płocka w roku jubileuszu 950-lecia diecezji płockiej. Pielgrzymka szczególna. Po raz pierwszy jako biskup ordynariusz diecezji płockiej ksiądz biskup Szymon Stułkowski pielgrzymuje razem z pątnikami. W pielgrzymce biorą udział dekanaty również zakroczymski i nasielski, a więc pielgrzymi z powiatu nowodworskiego, z powiatu płońskiego, ciechanowskiego i pułtuskiego.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Do szczytu Jasnogórskiego zbliża się 44. piesza pielgrzymka diecezji płockiej. Pielgrzymka rozpoczęła się 6 sierpnia, święto Przemienienia Pańskiego, mszą świętą w płockiej katedrze pod przewodnictwem księdza biskupa Szymona Stułkowskiego. Po 9 dniach pielgrzymki dochodzimy na Jasną Górę. Pielgrzymka wędrowała pod hasłem Płoccy pielgrzymi nadziei. W ten sposób świętowaliśmy jubileusz zarówno Kościoła Powszechnego, jak i naszej płockiej diecezji 950.
Proszę księdza, jak to jest pielgrzymować w pieszej pielgrzymce? Czemu na pieszo, czemu nie autokarem? Przecież to jest wygodniejsze.
To prawda, ale ten trud, wysiłek w życiu też jest czasem potrzebny, bo on nas oczyszcza, przemienia ludzi. Widzimy też, jaka panuje atmosfera w czasie pielgrzymki, mimo że tego trudu, bólu, tych pęcherzy na stopach, to i tak Te siły są gdzieś i cały czas idziemy, więc też mi się wydaje, tak, że intencje, które pielgrzymi mają, niosą, w tych intencjach naprawdę też po niektórych widać, że strasznie idą, bo czy kuleją, ale no mówi ten brat, akurat w naszej grupie był, że on musi iść, mimo że bólu, cierpienia, on idzie, bo jest ten cel do Matki Bożej, więc mi się wydaje, że to właśnie tak popycha ludzi, choć żyjemy już w takim czasie wygodnictwa, że lepiej właśnie podjechać, ale mimo tego wszystkiego jest jeszcze grupa osób, którzy no, widzą w tym sens.
Okej. A jest to też pielgrzymka szczególna, bo rok jubileuszowy w diecezji płockiej, tak?
To prawda, obchodzimy w naszej diecezji 950-lecie i też jakby hasło tegorocznej pielgrzymki naszej płockiej brzmiało Płoccy pielgrzymi nadziei, bo takie jest też hasło jubileuszu, jakby pielgrzymi nadziei. Więc jak najbardziej my jako w Płocku, z Płocka, szczególnie właśnie no, czcimy ten czas i chcemy go zawierzyć właśnie Matce Bożej.
A to był ksiądz Radosław Pilśnik, przewodnik grupy
Żółtej i zielonej.
44. Piesza Pielgrzymka Płocka wchodzi na Jasną Górę. Bardzo dziękujemy. Przypominamy, że w pielgrzymce możemy spotkać pielgrzymów z powiatów nowodworskiego, pułtuskiego, ciechanowskiego, płockiego, gostynińskiego, sierpeckiego, przasnyskiego, makowskiego, całe północne Mazowsze, czyli diecezja płocka. To właśnie 44. Piesza Pielgrzymka Płocka.
Tej grupy zielonej i żółtej ksiądz Radosław Pilśnik, któremu bardzo serdecznie dziękujemy za pracę, wysiłek, za poprowadzenie grupy. Grupa żółta to grupa z Gostynina i Dąbina, 14 parafii, liczba uczestników pieszych zapisanych 59 osób, uczestników duchowych 100 pielgrzymów. W grupie pomagał ksiądz Karol Pernik, któremu bardzo dziękujemy. Osoby zaangażowane intencje Matce.
Księdza, jesteśmy na żywo.
A witamy serdecznie.
Poprosimy kilka słów.
No cieszymy się. 9 dni wędrowania z Płocka na Jasną Górę. Udało się, grupa Błękitna, która jest z powiatu nowodworskiego, że tak szeroko powiem, bo to dekanaty zakroczymski i nasielski, przekroczyła setkę, czyli pokonała ubiegłoroczny wynik i powiększona o rodziny, które dzisiaj dotarły, grupy, wchodzi dumnie na Jasną Górę, bo jest przy oczywiście z pieśnią na ustach. Także grupa bardzo rozśpiewana, zgrana, sprawna. Jak komuś cokolwiek się złego działo, to mnóstwo pomocnych dłoni za chwileczkę się pojawiało i z takim nastrojem się zdecydowanie łatwiej idzie.
Ciężko było iść?
Myślę, że pogoda jak na zamówienie, bo bywały pielgrzymki, których było grubo ponad 30 stopni albo ulewy, a w tym roku ani kropli deszczu na naszej trasie, bo w okolicach gdzieś się zdarzało, natomiast pogoda między 25 a 30, pod koniec się coraz cieplej robiło, ale jak jest jasno wytyczony cel, to żadne przeciwności nie są w stanie zagrozić jego realizacji.
No właśnie, tak jak mówił pielgrzym Jacek, 44. Piesza Pielgrzymka Płocka wchodzi na Jasną Górę, powiat nowodworski, czyli grupa Błękitna, dekanaty Zakroczymski i Nasielski. Diecezja Płocka to północne Mazowsze. W pielgrzymce udział bierze po raz pierwszy jako ordynariusz diecezji płockiej ksiądz biskup Szymon Stułkowski. Właśnie grupa Błękitna wchodzi przed szczyt jasnogórski.
Grupa biało-czerwona to grupa, której przewodził ksiądz Krzysztof Węglicki. Bardzo serdecznie dziękujemy za pracę duszpasterską naszej pielgrzymce. Grupa biało-czerwona to dekanaty płockie, także Bodzanów i Bielsk, łącznie 38 parafii. Zapisanych pielgrzymów w tej grupie 105, towarzyszyło im 427 pielgrzymów duchowych.
Mamy taką prośbę do tych pielgrzymów, którzy dojechali dzisiaj rano, aby no jednak mimo wszystko najpierw uczestniczyć tych, którzy szli od 6 sierpnia do tej chwili.
Księża, którzy pomagali grupie, to ksiądz Krzysztof Sawicki, ksiądz Dariusz Malczyk, ksiądz Grzegorz Makowski, ksiądz Grzegorz Zakrzewski, ksiądz Tomasz Dec, ojciec Michał Szumka. Szła też w tej grupie siostra służka Danuta Olkowska, a także kleryk Gabor Dorobek. Dziękujemy Madonny. Z wiarą, z ufnością, z nadzieją powierzcie wszelkie wasze intencje i sprawy. Zapraszam przed szczyt jasnogórski kolejną grupę 44. pieszej pielgrzymki diecezji płockiej na Jasną Górę.
Pielgrzymki, która wędrowała pod hasłem Płoccy pielgrzymi nadziei. Pielgrzymka, która wyruszyła 6 sierpnia w święto Przemienienia Pańskiego z katedry Płockiej i po 9 dniach pielgrzymowania dociera do Jasnogórskiej Pani. A kolejną grupą, która jest już u szczytu Jasnogórskiego, jest grupa Biała. Bardzo serdecznie Was witam i pozdrawiam. Podejdźcie bliżej, przedstawię Was. Grupa Biała to grupa, której w tym roku po raz kolejny przewodniczył ksiądz Krzysztof Załęski, któremu bardzo serdecznie dziękuję za duszpasterską pracę, za troskę o grupę.
Wejście 44. Pieszej Pielgrzymki Płockiej kończy pielgrzymka rowerowa z Żuromina. Tak jak już wcześniej wspominałem, diecezja płocka to północne Mazowsze, również i powiat żuromiński. Wcześniej mieliśmy grupy z różnych dekanatów, począwszy od Przasnyskiego, Makowskiego, Pułtuskiego, Serockiego, Nasielskiego, Zakroczymskiego, Płońskiego, Płockich i Gostynińskiego, Sierpeckiego. Teraz ostatnia grupa to pielgrzymka rowerowa z Żuromina. Już za chwilę kolejna nasza transmisja z wejścia 45. Warszawskiej Akademickiej Pielgrzymki Pieszej. Dziękujemy bardzo.